Ojca bardzo mile wspominam. Ojca, który stanowił dla mnie jakby taki filar polskości. U nas w rodzinie mówiło się na temat, na temat, na temat zachowań, na temat polskości. Ja na przykład wspominam go bardzo mocno, jak on, jak on mówił, jak on przeżywał to, że, że Niemcy go tak, tak traktowali jako Polaka.
Ja musiałem uchodzić z pierwszego powstania do Śląska, bo bych nie żył. My byli Niemcy zatukli.
To raczej lepiej sam sobie życie odebrać.
I oni tam żadnego żywego nie puścili.
Mordowano kobiety, mordowano dzieci. Tam byli moi koledzy z rozbitym czołem, mózg wytrysnął, rozprute wnętrzności, poucinane u kobiet piersi. To nie są tatarskie opowieści. To to, co na własne oczy widziałem.
Mój ojciec Robert Klyta urodził się w Żernikach w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Mieszkał w Starych Gliwicach, miał pięciorga rodzeństwa, studiował w szkole kadetów w Gliwicach i tam też został w wojsku jako oficer i pracował jako muzyk, był kapelmistrzem orkiestry wojskowej. Był z wykształcenia muzykiem. Wykształcenie muzyczne zdobywał w Książęcej Raciborskiej Szkole Muzycznej w Rudach Wielkich na Górnym Śląsku. Tam była tak zwana wąskotorówka Gliwice-Rudy i ojciec jeździł na naukę, uczył grać w zamku w Rudach księżną gry na harfie. Ojciec mój walczył w Powstaniu Śląskim. Nie wiem, gdzie walczył, takiej informacji nie mam. Natomiast jest wykaz powstańców ziemi rybnickiej, jest wykazany jako powstaniec. Po Powstaniu Śląskim został oznaczony, bo mama mówiła, że wtedy, kiedy rozpętała się wojna i tutaj przyszli Niemcy, ojciec zakopał jakieś cenne oznaczenia i informacje. Nawet określiła, w którym to jest miejscu zakopane, ale ja niestety tego nie odszukałem.
Skutki tego, że był powstańcem, są takie, że po plebiscycie ojciec ze swoją matką był mocno szykanowany, bardzo mocno grożono mu i w związku z tym musiał opuścić, zmuszony był do opuszczenia majątku w Starych Gliwicach, a majątek był dość znaczny. W Starych Gliwicach ojciec posiadał gospodę, później z gospody został zrobiony kościół. Była tam również rzeźnia, piekarnia. Mieściło się to wszystko w Starych Gliwicach przy ulicy Wiejskiej. Ojciec wtedy musiał w pośpiechu to opuścić i znalazł kogoś, kto przeszedł na tamtą stronę i to był pan Krzyszteczko. Dokonał on zamiany. Majątek, który był w Starych Gliwicach, został zamieniony na dość, bym powiedział, skromniejszy majątek tu w Dębieńsku Starym. Ten majątek stanowi jeden przecinek sześć hektara, hektara gruntów, łącznie z zabudowaniami i, i również z gospodą. Losy bardzo były jakby nieprzychylne ojcu w tym czasie, bo przyjechał tutaj z Gliwic sam ze swoją schorowaną matką, która później tutaj zmarła, i do tego, żeby pomagać mu, została przyjęta moja mama, która była z bardzo biednej rodziny, wielodzietnej. Nie żył ani ojciec już w tym czasie, kiedy ona się tu przyjęła, ani matka. Ona jako najstarsza w rodzinie utrzymywała tą rodzinę. Po paru latach ojciec mój ożenił się z tą pomocą moją mamą, która tutaj przyszła, mając pięćdziesiąt lat, a mama wtedy miała, jak tutaj się przyjęła do pracy, osiemnaście lat. Ojciec prowadził działalność w tej gospodzie, którą tutaj przejął po zamianie. Była to gospoda, oberża, jak to wtedy było nazywane, dobrze prosperująca. Mama znacznie pomagała. No i to, że bardzo dobrze prosperowali, dowodzi tego, że mama urodziła jeszcze z moim ojcem, starszym człowiekiem, urodziła czworo dzieci.
Zdrowie, szwagier. Zdrowie ciotki. Ale której? A godą żem ci o tym ojcu. O, gospodarzu! Tyś nam uratował dzisiaj.
W końcu nasza!
Za Polska, zdrowie!
Na zdrowie, zdrowie!
Inaczej by skończyli.
Wtedy, kiedy ja się urodziłem, a urodziłem się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, osiemnastego lipca, mój ojciec już był bardzo leciwym człowiekiem, miał sześćdziesiąt trzy lata. Mama bardzo wydatnie pomagała ojcu, była wspaniałą gospodynią i wspaniałą kobietą z bardzo polskiej rodziny, co ojciec bardzo cenił. Ojciec również wynajął w Katowicach lokal i ten lokal bardzo dobrze prosperował. Po wybuchu wojny ojciec został zaliczony do grupy P, czyli do Polaków jakby najczystszej rasy polskiej, żeby tak powiedzieć, tą nomenklaturą niemiecką. I to skutkowało tym, że w czterdziestym drugim roku ten majątek został zajęty przez trzecią Rzeszę. Cała rodzina nasza musiała opuścić to miejsce i mało tego, byliśmy kierowani również już wtedy na spis do wywózki do Oświęcimia. W czterdziestym drugim roku wtedy, kiedy ten majątkiem zawładał Treuhänder, czyli zarządca, i był to człowiek miejscowy, który kolaborował z nazistami i on zajmował ten majątek. No i ojciec wtedy zamieszkał w jednym pomieszczeniu, bo w tym majątku tutaj jest, co ojciec odziedziczył jeszcze poza gospodą, poza zabudowaniami tej sali dużej tanecznej, tego, tych obiektów towarzyszących, tej stajni, to jeszcze była tak zwana kamienica czynszowa, która w tej chwili już nie istnieje. Tam była kamienica czynszowa i myśmy tam, tam byli lokatorzy w tej kamienicy czynszowej i jeden z lokatorów odstąpił nam jedno pomieszczenie wtedy, kiedy zostaliśmy wypędzeni jakby z tego, to w tym, w tym jednym pomieszczeniu cała nasza rodzina jakby, jakby przebywała. Do tego to doprowadziło, że byliśmy cała rodzina bez środków do życia. W czterdziestym dziewiątym roku dopiero Sąd Grodzki przywraca ten majątek ojcu.
Później już za komunistów, bo wtedy już komuniści sprawowali władzę, zostaje mocno ograniczona jego działalność tutaj. Nie dostaje koncesji. Wtedy była moda tworzenia tak zwanych domów kultury i władze miejscowe chciały, żeby ojciec przeznaczył i przepisał w księdze wieczystej i oni zrobią dom kultury, natomiast ojciec będzie wtedy dyrektorem tego domu kultury. No oczywiście ojciec się nie zgodził, przez to nie mógł już prowadzić żadnej działalności. Rozpoczął się następny, następny bardzo niekorzystny dla naszej całej rodziny okres, to znaczy wystąpiły na tych terenach wystąpiły bardzo silne szkody górnicze. Ten obiekt, który był, został przez kopalnię Dębieńsko do tego stopnia zdegradowany, że musiało dojść do rozbiórki. W pięćdziesiątym szóstym zacząłem rozbiórkę tego obiektu. Odbywało się to z bardzo wielkim mozołem. Należało każdą tą cegłę wyczyścić, ułożyć na sztapelkach, później przetransportować na miejsce budowy nowego domu i tam z kolei wmurować. Każdą tą cegłę jedną trzeba było wziąć trzynaście razy do ręki, żeby trafiła w mury budowanego nowego mojego domu. Ja za radą ojca, który jakby nie to, żeby mi stanowczo odradzał, ale, ale wspominał o tym, że zawód muzyka jest bardzo trudnym zawodem. Bardzo trudnym, bo wtedy, kiedy inni odpoczywają, to ci muszą akurat pracować. On dostrzegał talent, bo ja w tej chwili gram na wszystkich instrumentach, ale ja poszedłem inną drogą. I pracowałem w biurze konstrukcyjnym, tworząc wynalazczość, tworząc patenty, tworząc projekty racjonalizatorskie. Przez Zarząd Główny Stowarzyszenia Inżynierów, Techników, Mechaników Polskich zostałem oznaczony wysokim oznaczeniem za to wszystko, co robiłem na rzecz techniki. Natomiast jeżeli chodzi o zamiłowanie do muzyki, to po ojcu poszła w tym kierunku moja córka. Skończyła konserwatorium z bardzo dobrym wynikiem, gra na oboju.
Czuję bardzo wielką dumę z tego, że jestem Polakiem. I tak samo moja żona, która jest z rodziny bardzo polskiej, bo dziadek jej zginął w Katyniu. Także żona moja również wyjątkową polskość w sercu ma, tak samo jak moja cała rodzina.